Dzień dobry, drodzy widzowie. Kilka rzeczy chciałam Wam przekazać. Przede wszystkim z całego serca podziękować za wszystkie dobre, ciepłe słowa i życzenia, jakie dostałam od Was po naszym mazurskim spotkaniu i urodzinach. A naprawdę to wzruszające dla mnie i, i też takie dające poczucie tego, że, że ma sens to, co tworzymy. I nie tylko od strony ludzkiej, to też bardzo ważne. To jeszcze raz z całego serca y, dziękuję. Druga taka rzecz to taka trochę smutna, bo mówiłam o tym w naszym mazurskim odcinku, że, że właśnie była noc nieprzespana, a kot Rudolf właśnie źle się czuł. Pojechałam do doktora z nim, ale tam tylko jakieś pobieżne badania i lekarstwa, które doraźnie pomogły. No ale tu już po powrocie do, do Warszawy większe badania, no i okazuje się, że Rudolf ma cukrzycę, więc teraz właściwie no, codziennie coś się w związku z tym dzieje. Nawet nie byłam na komisji Rady Warszawy. No, w każdym razie to trudne, kiedy nasze zwierzęta chorują i jakoś już taki wiek mają, że, że wiemy, że już bardziej musimy się o nie troszczyć, a nie tylko nimi cieszyć. Ale nie pozostawiam Państwa tylko w takim nastroju, tylko chciałam się z Wami o tym podzielić. Natomiast co? Coś, co być może już wkrótce wywoła znowu skandal, oburzenie w związku z gościem, którego chciałam zaprosić, właściwie już zaprosiłam. Powiem tak, tego gościa poznałam jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Był modelem, był aktorem, nawet można powiedzieć w pewnym sensie gwiazdą. I z tych spotkań akurat przy jakichś pokazach mody, sesjach zdjęciowych miałam jak najlepsze wrażenie. Potem kontaktu nie było, tylko medialnie tę osobę widziałam. No i znowu wokół tej osoby jest, właściwie od, od, od pewnego czasu znowu jest głośno. Dużo też oburzenia.
No i co? I pomyślałam sobie tak, Państwo się zastanawiacie, jak to może być? Chwila. Pomyślałam sobie, że może trzeba poznać bliżej tego człowieka i zobaczyć, kim jest, jaki jest i przede wszystkim dlaczego taki jest i czy ten obraz, jaki głównie media z jednej i z drugiej strony jego przedstawiają, a również też jego zachowania są takie, a nie inne. Ale jeżeli ktoś miałby zaprosić osobę, która wywołuje aż takie emocje i przeprowadzić z nią rozmowę i spotkać się w tym programie, to myślę, że właśnie jest to najlepsze miejsce dla osoby kontrowersyjnej i poznania go bliżej i żeby Państwo sobie też zdanie na temat tego człowieka, jaki jest, czy taki jak go widzimy w mediach, to jak się zachowuje, czy to jest wszystko, czy może coś więcej z tego wyciągniemy. Zobaczymy. Nie jest to, mm, jak mówię tak tajemniczo, jaki pseudonim, nie jest to J dwadzieścia trzy, ale litera J nawet do kwadratu występuje w przypadku tej osoby. Zgadujcie, piszcie, co na ten temat sądzicie, a my zobaczymy się wkrótce. I odliczamy czas do ewentualnego znowu oburzingu. Do zobaczenia, drodzy widzowie.